Jak wyglądają i jak smakują nowe płatki Teamu X. Jesteśmy dzisiaj w Toruniu, za moimi plecami jedna z toruńskich Biedronek i za chwilę wejdę tam i kupię wszystkie płatki Teamu X. I tutaj są te gagatki. Jak szedłem z nimi do kasy, to trzymałem je, jakbym miał w ręku najcenniejszy skarb. Zauważył to Marcin Dubiel, aż poprosił o kontakt. Skąd wiem? Bo dostałem wiadomość. Czas spróbować tego potwora. Natsu! Dubiel! Za cztery opakowania trzystugramowych płatków Teamu X zapłaciłem trzydzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Płatki występują w dwóch wariantach smakowych i dwóch wariantach kolorystycznych. Natsu, peanut butter i Dubiel czekoladowo-karmelowe. Dla mnie smaczniejsza jest Natsu. Kuleczki są większe, płatki mają prostszy skład i jest prawie sześć procent pasty orzechowej. Natomiast u Dubiela kuleczki są znacznie mniejsze oraz są mniej wyraziste w smaku, a do tego jest syrop glukozowo-fruktozowy. W płatkach też są polaroidy. A co wy sądzicie o płatkach Teamu X? Z kim zjedlibyście takie pyszności? Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu.